Siemanko, siemanko, jestem Bartek P L P L, a to jest pierwszy part Zagrajmy w Margonem. Więc tak, jestem na postaci Lord Guziar, czyli dziewięćdziesiąty ósmy mag, który jego E Q składa się z trzech her i czterech unii. Więc, jak już mówiłem, trzy hera, cztery unii. Dzisiaj może wybierzemy się... Czekajcie, zaraz, zaraz zresztą sprawdzę, czy jest na krzyżu. Też już mam. O, nie ma go. No to go nie ma. Czekajcie, bo mi się też teksturki nie wczytały. Już. Ja nie lubię z takim białym tłem grać. Moje postacie to Pro Johans, trzynasty Wojlord, Guziar, dziewięćdziesiąty ósmy Mag, jestem hardcorem, ja trzydziesty szósty Paladyn, Janusz X D, dwudziesty piąty Trop, Underman, to na Majunie, Underman czterdziesty dziewiąty Łowca, Żal, Żal, X D, pierwszy Wojna Gefion. Dobra. To skoczmy, a nie mam T P do Tunit. To jest sprzedał zwyklaki. No a zresztą zaraz kupimy na aukcji. Może jakiś tani będzie? Chociaż jeden. Co? Hmm, szukajmy, szukajmy. A, bo to... Na kwieciste przejście, teleport Tuni. O, mamy za trzydzieści pięć ka. Się fartnęło, pyk i idzie. Dobra. Jesteśmy u Tuni naszej. Tunia Fortupius. Czy jakoś tak Fortipis. Nie wiem, nie umiem czytać tego. Fortupius. I to dobrze czytałem. Tumoris. Sprzedajmy swoje zwyklaki. Pyk, stożka, pyk i pyk. sto trzydzieści pięć ka i kupmy jeden teleport. Pyk, przekażmy go tutaj, dobra.
Pomęczyłbym z wami krzyża. Albo Władka, ale dzisiaj nie mam, ja to jest Red Kropa. Nie wiem, kiedy był Renegat, ale pewnie by mi dali, bo ale w sumie mam Zamro. Właściwie chyba nie rozdałem pod Zamro ostatnio. Takie, takie dwie. Przydałoby się różdżka z kochy Hero, setny. O, lazurowe, o, z nich lecą fajne pierki, więc możemy się trochę pobić i od razu to będzie informacyjny odcinek bardziej. O, celne oko. Więc filmiki będą, postaram się jak najczęściej. Już dzisiaj ten odcinek nagrywam czwarty raz, bo coś trzy razy nie wypaliło. Myślę, że tym razem wypali. Coś tutaj, nie wiem, wy nie widzicie czatu, bo inaczej ten, ale piszą, że Opek był. Nie wiem. Tu gdzieś pewnie, bo tutaj ma dziś resp. Tam kiedyś go tu spotkałem. Lazurowy orzeł. No coś mi te pierki nie dropią. Chciałem wam pokazać, jak się to łatwo Unii dropnąć, więc coś mi dzisiaj nie idzie. A wczoraj to spędziłem godzinkę, może dwie, żeby sobie wydropić parę pierków Unii, bo potem to sprzedaję na aukcji. Bo jak zacząłem grę, znaczy od, od banowania, chciałem pożyczkę spłacić, to miałem pięćdziesiąt ka, a gram dosłownie dwa dni i patrzcie, ile już zarobiłem, nie? Na tym pierkach całych. Zrobiłem jedno hero to z krzyża, ale oczywiście nie ja złapałem z moim fartem, tak zawsze jest. Pierwsze siły aura. Aura. Orła, kurde. Zawsze jak kręcę, to mi się język pląta. Nie wiem czemu. Tutaj mamy jeszcze dwa, tu jeden, tu jest zwany, tu dobra. Ciekawe, po co on tutaj stoi, ja tego nie ogarniam, bo ani ona nie atakuje, ani nic. Chciałem, pewnie go zdedał. No tu pisze, że chciałem handel sor. Jakiś dodaczy, nie lubię dodaczy. Sam nie dodam i nie chcę być dodany. No i mamy kolejny tym razem mądrość. No i takie pierki schodzą po piętnaście ka około, no to dużo. A tak patrzcie, no i kolejny pierek. I tak dosyć ich często zrobi. Przy czym ja, znaczy, no też, ale jakieś tam procenty lecą. Nie, i to zawsze jakieś dwa ka expa. W sumie to nie dużo, ponieważ mi z jednej grupki pięć wiedziołaków i tych całych innych leci, z najsłabszy leci dwanaście ka chyba, czy tam osiem, nie wiem zresztą, ale dzisiaj wbiłem właśnie sześćdziesiąt procent z łatwizną i właśnie dalej trzeba, myślę, że sobie jakieś questy porobię na dziewięć osiem, a patrzę na Emargo i nie ma żadnych questów, no to od razu wyszłem. Co to jest? Też orzeł? Indyjtowy.
I ciekawe, czemu z orłów latają pierścienie. Będę sobie kupić jakieś słabsze poty. Mm. Mamy o, to już są sami naiwniacy jacyś. I rudy twardziel. Celne oko. Celne oko, rudy twardziel. Gdzie to jestem? Jestem tu. Tutaj sobie przejść. Łowca naiwniaków. Czemu naiwni? Znaczy w sumie, że to możemy zabijać, bo ktoś mu zaufa albo coś. Co to za lak? Już nagrywamy. sześć minut to jeszcze czas. Jeszcze gdzieś tak. No jeszcze gdzieś tak. pięć minutek. Około. No wkurza, że jest limit, bo tam sobie nagram jakiś dłuższy odcinek, a tak to oczywiście nie mogę, ponieważ gdzieś tam niby ten... I zrobię takie dwa i mam już gdzieś osiem k około. I często sobie zarabiam na zwyklaka, mogę zaatakować? Nie, nie mogę. Często sobie zarabiam na zwyklakach. Tak myślę, czemu nie? Zawsze sobie to podrobię i... Aligator rzeczny. Aligator rzeczny. Ten oko oczywiście pusty, jak to na te elitki przystało. Nigdy mi nie oddał nic porządnego. Coś się nie dziwię, bo takie elitki co jakieś mi zrobi raz na parę lat. Znaczy nie na parę lat, to nie dosłownie sobie bierzcie moje teksty. Tylko od czasu do czasu. Co oni robi rzadko. Jeszcze mi tylko jedno z rudego twardziela mi zrobił. Sam sztylet jakiś tam cały. Twardy twardziel. Albo to twardziel to. Jeszcze w dodatku rudy. On chyba przyjaciół nie ma. Więc to by się już porozpiły te orły? To ja idę zleję tego jednego. Tutaj jestem. No i mamy pierścień. Kolejny już zresztą. Kolejny się zrobił. Ja się bardzo czy teraz. No nie widzę, że one się tak szybko respią. Znaczy przychodziłem już gdzieś się teleportowałem. Znaczy co, co byłem to nie to weszłem na te orły. Ubiłem parę i, i, no i, no i, no i potem poszedłem expić albo coś w tym stylu. Bo jak tu, tu nie teleportujesz się tylko po potki i dalej idziesz expić albo dalej stoisz na jakieś dwa i męczysz go cztery tygodnie, znaczy cztery miesiące, ci dalej nie oddaje legendy i masz dość i dalej wbijasz level. Tak było z łowcą czaszek.
Dropły mi jedynie trzy hera, stałem dziś cztery miesiące. Patrzcie, jak to szybko te pierścienie lecą. Na końcu podsumując, jeszcze mamy... No jeszcze gdzieś tak chwilę nagram to. To jeszcze... Umówmy się, bo ja już nagrywam dziewięć minut i dwadzieścia sekund. Czyli jak będzie tak trzynaście minut, to no czy dwanaście, to pójdę sprzedam wszystko Tuni i zakończę odcinek. Więc to jest tak, to polecam to dosyć, bo to fajny jest sposób zarobku. Jak masz tak około, tak chociaż osiemdziesiąty poziom, to możesz sobie przyjść i trochę. Widzicie, to jest dosłownie dziewięć minut i zobaczymy, ile zarobię. To są orły? Nie, to są jakieś żaby całe. Są to orły, ale już nie będę szedł. No, w sumie może teraz już pójdę do Tuni, jeszcze biję tam. Dobra. Kurde. To jest też... O, mam przyjacieli, bo z kimś G R P. A, cwany. Bandyta. Pewnie też rudy jakiś perukę nosi, dlatego się kolegują. Za naiwniaków. To co? Bartos. Pozdrawiam cały klan łowcy smoków. Kiedyś podbijemy te Margony. O, wrogi klanu. Nie wiem, czemu mamy wrogi, ja tam za kiedy nic nie mam. O, no i dobra, sprzedajemy, no to ile idziemy? Czekaj. Pyk. No i sto trzynaście k. Yy, no, ile to było? Czekajcie chwilkę. Gdzie robiliśmy właśnie w ten sposób jedenaście ka. Więc to by było na tyle. Na razie żegnam was. Cześć. O, kurde.